Sześć rzeczy, które sprawią, że Twój mały wulkan energii zechce zostać przy jednej zabawie na dłużej. Po pierwsze, przygotuj miejsce do zabawy. Eliminujemy wszelkie rozpraszacze, włączony telewizor, radio i inne rzeczy. Tylko i wyłącznie rzeczy, które są potrzebne do zabawy. Po drugie, tłumaczymy zabawę w sposób prosty, etapami, a nie wszystko naraz. Powiedz dwa słowa i pozwól się dziecku bawić. Po trzecie, zanim ruszycie z zabawą, na dziesięć sekund zamknijcie oczy i wykonajcie kilka prostych wdechów i wydechów. Wyciszcie dziecko przed zabawą, tak by weszło w tryb zabawy. Po czwarte, cierpliwość w tłumaczeniu. Tak, nie denerwuj się, jeżeli dziecko będzie wymagało, aby powtórzyć zasady jeszcze raz. Powtórz i bawcie się dalej. Pięć. Zanim zaczniecie, ustalcie proste zasady. Jeżeli ja mówię, ty słuchasz. Jeżeli ty chcesz coś powiedzieć, ja również będę ciebie słuchał. Po szóste, aby utrzymać energię w trakcie zabawy, róbcie krótkie przerwy na wodę. Więcej o tym, jak podejść do zabaw z energetycznymi dziećmi w tym filmie. Szukasz inspiracji do aktywnego spędzania czasu ze swoim dzieckiem? Kliknij subskrybuj, aby nie ominęły cię kolejne materiały.